Dotychczas w kwestii potwierdzania tożsamości legionowskie psy traktowano po macoszemu. O ile sami właściciele dysponują kilkoma stosownymi dokumentami, ich pupilom można wierzyć najwyżej na ładne oczy. Wkrótce ma się to zmienić.
W związku z nowelizacją ustawy o ochronie praw zwierząt, także gmina Legionowo była zobligowana do zmiany obowiązujących w Legionowie przepisów dotyczących zapobiegania bezdomności zwierząt. Podczas ostatniej sesji Rady Miasta radni uchwalili znowelizowany projekt naszej uchwały. I taką najważniejszą zmianą jest wprowadzenie czipowania zwierząt na koszt gminy oraz nadanie Straży Miejskiej uprawnień do egzekwowania obowiązku oznakowania swoich zwierząt przez właścicieli.
W tym miejscu warto wspomnieć, do czego owa psia elektronika jest potrzebna.
Na samym mikrochipie są tylko, jest tylko numer e, zawarty. Dzięki temu numerowi e, można skorzystać z bazy danych, które są w tej chwili ogólnie dostępne w internecie i e, sprawdzić, czy taki pies, no przynajmniej jakieś informacje takie najprostsze do właściciela.
Najpierw jednak psa należy zaczipować. Okazuje się, że mimo groźnie brzmiącej nazwy, samej związanej z nią czynności czworonogi właściwie nie zauważają. Właściciele mogą być spokojni.
Podanie iniekcji nie różni się niczym w zasadzie od zwykłego zastrzyku szczepienia, także igła jest nieco grubsza niż standardowa, ale nie powoduje jakiegoś wielkiego bólu. Jeśli się to trochę psa poszczepie w różne miejsca, to tak naprawdę nie bardzo wie, że w ogóle ma zaaplikowaną, a, zaaplikowany mikrochip.
Nie stanowi on także żadnego zagrożenia dla zdrowia i życia zwierzęcia. Krótko mówiąc, urządzenie idealne. Pojawia się tylko pytanie, komu i jak ma ono służyć.
Właściciel będzie spokojniej spał, gdy pies ucieknie, bo jest wtedy szansa odczytania, znalezienia tego zwierzaka. Poza tym jest to zdecydowanie mniej stresu dla zwierzęcia, które błąka się często i nie można znaleźć właściciela. Teraz będzie to możliwe.
Będzie to w jakiś sposób normowało tematykę ogólnie szeroko pojętą psów. Czy to będzie psia kupa, czy to pies bezpański biegający, czy choćby nawet często zdarzające się pogryzienia na terenie miasta. Jest to w jakiś sposób już sposób, żeby zidentyfikować takiego pieska.
W ratuszu nie ukrywają, że zafundowanie legionowskim psom chipów ma ekonomiczny sens również dla samych sponsorów.
Koszty, jakie gmina ponosi na przykład na zwierzęta, które znajdują się w schroniskach, z którymi miasto współpracuje, czy wyłapywanie bezdomnych zwierząt, to jest około dwieście pięćdziesiąt tysięcy w ciągu ostatnich trzech lat.
Aktualnie na około trzy i pół tysiąca żyjących w mieście psów elektroniczne wizytówki nosi niespełna dziesięć procent. To niewiele. Obliczona na trzy lata akcja chipowania zwierząt ma kosztować pięćdziesiąt tysięcy złotych rocznie. Według urzędniczych kalkulacji wydane pieniądze zwrócą się już po kolejnych trzech latach. Ale żeby tak się stało, chipy powinny w sobie nosić praktycznie wszystkie psy. Dlatego obok finansowej marchewki pomyślano i o kiju, również finansowym.
Mieszkańcom będzie oczywiście groził mandat, który Zostanie wystawiony przez strażnika miejskiego, który ma uprawnienia do sprawdzenia, czy dane zwierzę jest odpowiednio oznakowane. Oznakowanie to musi pozwolić na identyfikację właściciela.
Sami strażnicy, przynajmniej na początku akcji z wyjmowaniem bloczków mandatowych, obiecują się jednak nie spieszyć. Oczywiście do czasu.
Póki co będziemy tutaj starać się i wywiązywać się z naszych obowiązków, choćby nawet w postaci tego, że taka kampania informacyjna będzie też naszą rolą.
Czipowaniem psów zajmą się specjaliści z trzech legionowskich lecznic weterynaryjnych. Biorąc pod uwagę przytaczane wyżej liczby, aby program się powiódł, każda z nich powinna wszczepiać trzy czipy dziennie. Oby tylko nie okazały się one psu na budę.